Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj będziemy robić taką podstawkę. Potrzebujecie opakowania od jogurtów, tackę, wodę, nożyczki i dowolne kwiatuszki. Najpierw weźmiemy sobie kubeczek od danonków i wytniemy go. Ja tu mam już gotowy. I teraz tylko przecinam. Do tego dajemy ten kubeczek i wsadzamy go do środka. Nalewamy wodę. Bierzemy kwiatuszki i dajemy je do środka. Tego tu, tamtego tu, tego tu. Damy tego do środka, tego na boku, a tego na drugim. I voilà! Kubeczki! Doniczki w 5 minut.